Dzisiaj w Liceum Golden Beach!
W Liceum Golden Beach!
<laughs>
Podsumujmy. Kosmos to lata świetlne niewiadomych. Wszystko jest możliwe.
Genialna prezentacja, Angelis. Nie z tego świata. <laughs> I to dosłownie. Ja mam przedstawić swoją jutro i denerwuję się.
Poradzisz sobie. Jak już mówiłam, jeśli chodzi o kosmos, to wszystko jest możliwe.
Racja. Wszystko jest możliwe. Hej, rodzinko, wróciłam.
<laughs> Fajnie!
Wow, Stacy! Co tu się stało?
Przemeblowałyśmy pokój, żeby pomóc ci w prezentacji o kosmosie. Skoro tak się martwisz, po prostu poleć w kosmos.
O, jasne, ale najpierw pieski.
<laughs> Lecimy na drogę mleczną. Kto się z nami zabiera?
Stacy i ja zasiądziemy za sterami.
No dalej, Barbie. Pieski już gotowe.
<laughs> Dobra, masz rację.
Trzy, dwa, jeden... Startujemy!
Wow!
Wspaniale!
Tak jest!
Ale super!
Wow!
Witajcie na planecie Syrenek. Czekałyśmy na was, na gości! Proszę, kosmiczne jedzenie.
Wow! Co to takiego?
Astronauci jedzą suszone jedzenie, które starcza na dłużej. Poza tym raczej nigdzie stąd nie odleci.
To ciekawe, widzicie? Naprawdę wszystko jest możliwe.
Chyba raczej Zingzorb.
Zingzorb?
To na naszej planecie znaczy wszystko jest możliwe.
<laughs> Ale super!
Czołem, ziemianki! Miło, że do nas wpadłyście. Ostatnio wiało tu nudą.
Naprawdę? Tutaj?
Chciałybyśmy zrobić coś ciekawego. Nauczcie nas!
Nie wiem, czy jestem dobrą nauczycielką. Poza tym jutro mam ważną prezentację i bardzo się denerwuję. Do tego na pewno już znacie takie zabawy jak gry, tańce i ręczne robótki.
Co to takiego te tańce?
Co? Nie wiecie, co to są tańce? Okej, tego na pewno mogę was nauczyć. <laughs>
Wow! Ty chyba też wyznajesz zasadę Zingzorb.
No dobrze. Najpierw musimy przebrać się w najbardziej kolorowe stroje, żeby wczuć się w atmosferę.
Robi się!
Woohoo! Tak jest! Doskonale!
Jak uroczo!
Przepięknie!
Wow!
Cudowne stroje!
Wspaniałe!
Tak!
Bardzo dobrze!
O to chodziło! Co za styl! Błyszczycie jak gwiazdy!
Świetna zabawa!
Teraz potrzebujemy muzyki. Ha, nie mamy tu radia, prawda?
Ktoś tu powiedział muzyka?
Macie szczęście, ponieważ la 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 uwielbiamy śpiewać.
Świetnie! Mamy już nasze gwiazdy.
Co? Gwiazdy?
O, e, znaczy gwiazdy muzyki, a nie takie gwiazdy na niebie.
Okej. Oczywiście. Jesteś świetną nauczycielką.
Dziękuję. Będziecie śpiewać, a my tańczyć.
Ale w sumie jak się tańczy?
To akurat bardzo proste. Ruszacie się do muzyki, jak tylko chcecie.
Tak będzie dobrze?
Nie ma dobrego i złego tańca, bo nieważne jak wyglądasz, tylko jak się przy tym czujesz.
O.
La la la, śmiało! Zaczynamy!
I've been training my whole life for this moment. Now it's my turn in the stars. I learned physics, math, and aviation to go there. Countdown to launch isn't far. Simulated gravity facilities teach us how to walk in space. Learning about mission rules and flight procedures keeps the whole crew safe. Ten, nine, eight. Shout out to ground control, just can't wait. Seven, six, five. Shooting into the sky, flying like four, three, two. One giant leap for all humankind. So let's go and venture to the great unknown.
Uwielbiamy te wasze tańce.
Dzięki, że nas tego nauczyłaś.
Jak widać, wszystko jest możliwe.
Co to ma znaczyć?
Nie rozumiem.
O, znaczy Zing Zorb.
Zing Zorb!
Ziemia do Barbie!
Ziemia do Barbie.
Oj, <laughs> chyba się rozmarzyłam.
Martwisz się jutrzejszą prezentacją?
Wiesz co? Nie, ponieważ wszystko jest możliwe. Powiedz Zing Zorb!
Zing Zorb! <laughs> O, słodka fotka!
So you start by putting the red.
Wow! Be together. Group shot.